Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Terrarii. No niestety tak troszkę w trakcie akcji, bo ponieważ gdyż byłem tak jakby trochę zajęty, a to nagle się okazało, że z... wyskoczyła nam Solar Eclipse, o jak widzicie tutaj. Eclipse, przepraszam. No i musimy troszkę tutaj, to jest taki coś w rodzaju Blood Moona, tylko że na hard mode jest całkiem ciężkie, po pokonaniu plantery się pojawia. Ale jak widzicie, ja mam ten zarąbisty posed hatchet. I akurat on zadaje ogromny damage. I w ogóle jest ze mną Zgredzio. Przywitaj się.
W ogóle siemanko.
Tak.
A jest godzina właśnie bardzo późna i tak jak ostatnio było kiedyś dawno temu, co się nam spodziewa, co się nam wytworzyła armia goblinów, o kurde, nie wiadomo której godzinie, tak samo jest teraz.
Ja już miałem zamiar iść spać, a tu nagle, aha.
No ja też. Mówię, idę spać, a tu Solar Eclipse.
Dobra, ja muszę zabijać tych ludków, żeby dropić z nich te mieczyki dla mojego... Znaczy sobie, żeby zrobić sobie Terra Blade'a. Chciałem jeszcze tak, żeby już mieć ten mieczyk. I ogólnie to muszę wam powiedzieć, że to jest jeden z ostatnich odcinków z tej, z tego sezonu, że tak powiem. No tam nie wiem, może jeszcze nagramy jakieś kilka z pokazania tego, co nam się w skrzyniach udało znaleźć, jakieś tam rzeczy może jeszcze, ale... Właśnie Solar Eclipse to była ostatnia rzecz, jaką miałem w planach nagrywać, nie wiem co jeszcze, chyba że Zgredzie coś ma jakiś pomysł. Halo, Zgredziu.
Wow, prawie bym padł.
Masz jakiś pomysł?
Ale co, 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 <laughs> nie słucham.
Super, co, bo słuchaj, bo chodzi o to, że to jest już jeden z takich od-, ostatnich odcinków.
Siostra mnie tu zagadała. No, no, no.
I co jeszcze możemy porobić? Czy masz jakieś pomysły w tej serii tutaj?
Bitwa na zamki.
To, to jest już kolejna seria, to nie jest ta sama seria. W ogóle zaatakował mnie y, Slime Rainbow, który dropi takie sobie kosteczki, ja wam je później może pokażę, jak się skończył Solar Eclipse. Zaatakowały mnie dwa i aż mi tego osiemdziesiąt sześć w sumie dropnęło, czy tam ile? osiemdziesiąt osiem, przepraszam. Dobra, ja mógłbym się tu niby skampić, ale tak lepiej na potrzeby odcinka można troszkę pochodzić, bo nawet mi to nie będzie przeszkadzało. Z wielką chęcią wydropiłbym dwa miecze, zepsute te Hero Sword, wiecie o co chodzi, i, i jeden ten taki pierścionek na noc. Nie pamiętam jak to się nazywa, ale to dropi z, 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 z wampirków. Wtedy miałbym też w nocy możliwość takiego zajebistego bycia. Aha, bo patrz, słyszysz? Zgrezio, rozumiesz, że teraz jak, jak teraz jest zaćmienie słońca, nie?
No, co?
To, tak, to traktuję jakby był dzień i przez to moje, ten pierścień mi dodaje dalej.
No. Aha. To fajnie.
No.
Bo on ci daje te wszystkie buffy czy coś takiego, nie?
Znaczy tak, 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 dokładnie. Właśnie przez to mam taki dosyć spory damage tutaj.
A ja sobie teraz biję z tego Stingera. On jest od razu na Unrealu mi taki dropnął.
No, to było w odcinku z golemem chyba, nie?
No.
Bo jeszcze trzeba będzie go zabić trochę, bo ja muszę wydropić ten kill-off dobry.
Ale to już raczej na nagraniu tego nie zobaczycie. Może jakiś będzie taki podsumowujący jeszcze. Jak już mówiłem, chociaż nie wiem, mogę to powiedzieć jeszcze teraz raz. Yy, chciałbym założyć taki serwer, wiecie, żeby z wami móc pograć i tak dalej. Nie tylko z wami, jeszcze tam jest paru kumpli by mogło grać, tak około dwadzieścia slotów, tylko że jest taki problem. O kurde, tu jest ten zombie, który y, tysiąc H P ma.
Gdzie, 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 gdzie?
Tu widzisz na dole.
Ja go zabiję z mojego Stingera.
I jest taki problem, że nie mogę znaleźć hostingu żadnego. Jeśli znacie jakieś hostingi do serwerów Terrarii, to byłbym bardzo wdzięczny. Oczywiście by tam byście raczej nic nie płacili, ja bym jakoś sobie poradził z tym. Hajs z YouTube'a jest, nie no. Żartuję.
Żadnego ice'u nie ma.
No nie ma, rzeczywiście.
No.
Nie, wiesz co... Może coś tam by się znalazło. <laughs> Swamp Thing Banner.
Kiedyś. Może kiedyś.
Ale to, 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 to tak jest. Ja już mówiłem kiedyś chyba, że podzielając, znaczy dzieląc, nie podzielając, przepraszam. Dzieląc to na siedem osób około, to były naprawdę małe zarobki, chyba żebyśmy zarabiali po jakieś trzy tysiące, jak ci więksi youtuberzy. Coś koło tego oni teraz mają i to z tych takich lepszych partnerstw, a nie z partnerstw YouTube'a. Ja szczególnie to partnerstwo wziąłem po to, żeby móc miniaturki robić. A ja sobie mylę, tak.
Serio?
Jakoś mi się spodobały te miniaturki.
No, fajne, fajne są, fajne. Ja w ogóle robisz Mistrz Gimpa.
<laughs> Dzięki, Zgredzie. Swamp Thing Banner mi dropnął kolejny. W ogóle co robi ta twoja maska, która lata, ta Tiki Totem?
Co to jest? No właśnie nie wiem, co to daje.
To jest tak jakby pet. Nie wiem, czy jakbyś tego nie, wiesz, odwołał, to byś nie mógł przypadkiem więcej tych minionów sobie spawnować.
Ja nie wiem.
Jeszcze z tych takich śmierci, które to latają.
Ale ten Stringer to wymiata po prostu.
No dobra, broń, bo to jest chyba jedna z tych lepszych w ogóle. Tam ktoś w komentarzach pisał. Chyba patron. Pozdrawiam. O, dropo do... Jest, dropo, zajebiaszczy. Moonstone.
Co? Bo ja jeszcze mam dwie minutki. Więc...
Spoczko. O, jest w Zgredzie ten taki zombiak fajny. Dobra. Swamp Thingy.
Ej, popatrz te słońce, stań tu, sobie tutaj i pokaż im te słońce, patrz.
O właśnie, miałem, zapomniałem, miałem to zrobić.
Tak fajnie wygląda.
Gdzie ono jest?
O, tam na górze. Ja je widzę stąd już.
O, proszę bardzo, widzicie słońce? Pięknie wygląda, naprawdę. Postarali się z tą grafiką. Akurat nie wiem czemu, nie jest takie nic nadzwyczajnego, a naprawdę mi się podoba. Mnie się podoba.
To jest epickie.
Oczywiście...
Dobra, wiesz co? Ja smykam, bo już jest późno i jutro do szkołki, <laughs> więc...
Spoczko, spoczko.
No.
To Zgredzie, nie wiem, czy mi...
To sorry, że tak, sorry, że tak na, tak nagle, ale muszę.
Nie, ważne, że byłeś przez część i ważne, że mi powiedziałeś, bo nawet nie zauważyłem, że jest.
Dobra.
Solar.
Tak, tak.
No bo byś awczył i co? I by Solar minął i co?
Bo ja to awczyłem u góry i sobie czekałem, aż się mopki pojawią.
Dobra.
No, to cześć Zgredziu.
No to dobranoc. Życzę ci.
Pa, pa.
I abyś wygrał tego Solar Ellipsa.
No ja poradzę sobie.
I abyś y, już nie miał zaćmienia słońca.
Nie no, przydałoby się jeszcze Broken Heroes Sword zdobyć.
I... Nie. A co ile się zdarza taki Solar Eclipse?
Właśnie nie wiem, to jest chyba losowe, jak Blood Moon, tylko że po, po planterze.
No. No jak tam coś fajnego dla Summonera drobnie, to <laughs> bym prosił.
Pewnie, że ci dam.
Dobra, cześć.
Cześć, cześć.
Pę.
O, było go chwilę chyba widać, ale to nic. Dobra, resztę odcinka poradzę już sam do końca. Kurde, zapomniałem, o czym to mówiłem, bo się zacząłem ze Zgryziem żegnać. No, no to ogólnie to jeśli nie będziecie wiedzieli, jak jeszcze jakiś takiego hostingu nie znajdziecie dobrego, znaczy w ogóle jeśli nie znajdziecie żadnego hostingu, no to ja może znajdę jakiś sposób na to, żeby hostować na moim komputerze tak około dwudziestu slotów właśnie. Może ewentualnie dwadzieścia pięć, nie wiem, na pewno będą wtedy lagi jakieś, ale to już będzie zależne od tego, czy też wy nie macie jakiegoś lepszego neta. I w ogóle na razie jest problem, bo właśnie na takich standardowych serwerach Terrarii można mieć chyba osiem slotów, więc no to jest jeden problem, a jeśli już bym to znalazł jakiś taki możliwość po postawienia większej ilości slotów, to już by było dobrze, a najlepiej to właśnie by było, gdyby był jakiś hosting. Przy, taki no polski, bo wiadomo, że jakieś zagraniczne, ewentualnie można by poszukać czegoś w Niemczech, bo wiem, że w Niemczech Terraria też jest całkiem dobrze rozprowadzona. Rozprowadzona, nie wiem, czy to dobre słowo. Kurczę, ale żaden Broken Hero Sword mi nie dropnął jeszcze, a to by się przydało bardzo, to bym sobie zrobił ten True Excalibur i połączył go jeszcze z tą bronią i miałbym wtedy Terra Blade, którym już mógłbym zadawać około sto trzydzieści damage, chociaż tak pewnie bym używał poset hatchetu. Ewentualnie do jakichś tam różnych zmian by się to używało. Aha, wiemy co jeszcze miałem mówić. Halloween Update, tak samo postanowimy, postanowiliśmy sobie coś tutaj z tego nagrać oczywiście. Będzie kilka odcinków, ewentualnie jeśli to nie będą takie możliwość zrobienia z tego jakiejś takiej dłuższej serii jak teraz. Nawet kilka odcinków mogłoby być, ale wiadomo, że to jest taki mniejszy raczej update, pewnie tam wprowadzą tylko kilka kostiumów i te właśnie, jak to się nazywało, Pumpkin Guny, coś takiego, czyli dyniowe pistoleciki, no to tyle będziemy mogli chyba pokazać i no z tego raczej serii się dłużej nie zrobi, czyli po prostu wejdziemy, zdobędziemy te itemki i, i tyle, a tak to będziecie się mogli spodziewać ode mnie przynajmniej serii z, na modach. I jeszcze jeśli uda się zebrać osoby, a to raczej będzie rzadka seria, nie wiem, dwa razy w tygodniu może się będzie ukazywał odcinek. Będzie właśnie ta Wojna Królestw.
Dzisiaj tutaj trochę posiedziałem, patrzcie jakie mam w ogóle itemów pełno, tam jeszcze screena załączę na Facebooka, ewentualnie gdzieś tam będę mógł jeszcze go wrzucić przed filmikiem, jak ten wygląda ten Rainbow Slime. Rainbow. Poprawna wymowa, haha. Świetny jest ten toporek, on jest sam naprowadzający, jak widzicie, i można sobie nim tak o, gdziekolwiek strzelić, on poleci do najbliższego moba, nie wiem czy jak się nie przytrzyma, to nawet przez kilka nie przeleci. Ale nie chcę kłamać. Dobra. Polecimy trochę do góry, zobaczymy ile to jeszcze będzie trwało. O, jeszcze troszkę mi to zajmie. Dobra, spoczko. Może jeszcze dropnie ten Hero Sword. O kurde, dobra, tego trzeba pana Ejezora zabić. Żeby nam krwi nie napsuł za bardzo. Dobra. Myślę, że te poradniki jeszcze do Terrarii też by nie były złe, bo zauważyłem, że kilka osób się pyta, jak zacząć grę i tak dalej, czy jak już coś się zrobiło, to co dalej. No i można by coś takiego porobić, no ale jeśli by się raczej nie ukazywały tak za często, bo nad tym trzeba troszkę pracy, trzeba powycinać, powklejać i tak dalej, odpowiedni materiał i w ogóle no jeszcze no tyle itemów, żeby tu wszystko ogarnąć ładnie, to naprawdę trzeba by sporo nagrywać wszystkiego, więc no polecam po prostu oglądać serię, jeśli ktoś jest nowy, nie tylko nowe odcinki, ale też stare, szczególnie jeśli chcecie wiedzieć o tej wersji coś, no to wiadomo, że od dwudziestego drugiego odcinka Terrarii Multi można oglądać, bo wtedy zaczęła się seria z jeden jeden, jeden dwa, przepraszam. jeden dwa, tak. No i strzela tam do mnie. Ej, Jezor. Dobra, wpadł do dziury. Ej, nie wpadł, kurde. No nie, teraz już wpadł. I patrzcie, tutaj sobie klikamy i on tam zlatuje sam. Chociaż widzę, że nie tylko najbliższego moba, ale do którego ma chyba najprostszą drogę wybiera. Swamp Thingi, Frankensteiny, Swamp Thing kolejny, jeszcze są wampirki właśnie, te Ejezory i... O, idzie Ejezor kolejny. Ja na początku myślałem, że z niego coś ciekawego dropi, jak jeszcze było jeden dwa, o i jeszcze te Reapery są, tak. I bałem się, on mnie kilka razy zabił, bo wtedy grałem na tej postaci z poprzedniego save'u, chciałem tak ogarnąć w ogóle, jak to wszystko działa i tak dalej. I no niestety zabił mnie i on nie wróci, a taki smutny, że już nie zobaczę, co on dropi, a tak się naprawdę okazało, że nic ciekawego. Okej, Batwing, yy, zaraz coś trzeba wywalić, żebym mógł jeszcze mieć miejsce na Broken Hero Sword, jeśli dropną, taką mam nadzieję. Z Batwinga robi się skrzydło. Swamp Thing banner kolejny. No zamiast tych banerów wolałbym jednak dostać Broken Hero Sword.
No i gin. Dobra. W ogóle w czasie, kiedy to nagrywam, jest aż sto osiemdziesiąt widzów, bardzo szybko was przybywa i myślę, że na dwieście widzów też postaram się zrobić konkurs, ponieważ no, tak jak napisałem, w me-, nie w mailu, tylko w prywatnej wiadomości do pana, który wygrał ostatnio, no niestety nie odpisał mi, miał czas do dzisiaj, no i jakoś nie widzę wiadomości zwrotnej, więc ta Terraria przejdzie dalej po prostu i jeśli już wybije ta liczba dwustu widzów, no to zrobimy konkurs porządniejszy. Mam nadzieję, że więcej osób się zgłosi i jak już się zgłosi ktoś, to mam nadzieję, że już tą Terrarię odbierze. Bo tak trochę słabo. Tym razem to wyszło, że niektórzy chcieli wygrać, a ktoś wygrał i nie, jej nie odebrał. No to nie wiem w ogóle, po co się zgłaszał. Tak, też tak pomyślałem przez chwilę, że może po prostu sobie zrobił multikonto, żeby mieć większe szanse i zapomniał do niego hasła w ogóle. Taka śmieszna sytuacja, ktoś chciał przekombinować, a tak naprawdę nic z tego mu nie wyszło. Chodź tu, Jezor. Dobra. Kurczę, kurczę, kurczę. H P sobie podbuduję. Dobra. Jeszcze nie wiem, czy mówiłem, taka mała rada ode mnie. Jeśli chcecie mieć te kwiatki z dżungli, to po prostu jak już będziecie mieli na to możliwość, one nie są takie, że się raz w dżungli znajdzie i więcej ich nie ma, że na mapce występuje ich na przykład tylko sześć czy coś takiego. Wystarczy po prostu zrobić sobie taką jakby farmę muda i na to posadzić, posadzić albo przyrosnąć, jak to się robi zawsze dżunglowymi seedsami, ten po prostu biom zrobić sobie taki i co jakiś czas tam kosić trawkę i powinny rosnąć tam te life fruity, ponieważ ja tak na przykład na arenie ze Zgredziem dzisiaj, kiedy ogarnialiśmy te, no wiecie, planterę chcieliśmy zabić, wbijamy, nagle ja niszczę teren, a, a tu kawałek yy, areny jest obrośnięty właśnie kwiatkami dwoma. No i dosyć fajnie to wyglądało. Bo tam widziałem gdzieś jakieś od takich ludzi, którzy, wiecie, nagrywają Terrarię tak w takiej formie poradnikowej, że no, ktoś powiedział, że tam kilka na mapie jest i to trzeba sobie chodzić, a tak naprawdę to je można po prostu harwestować. Jak widzicie, Solar Eclipse się skończyło. Nie wydropiły mi niestety może te miecze, ale może Zgredzio ma jakiś, więc byłbym wdzięczny. Oj, tu jeszcze raz widzieliście, bo chciałem zamknąć, żebym widział, czy mi się nagrywa dźwięk, bo jakby mi się nie nagrywa, to byłbym smutny. No okej, dobra. O, jeszcze mi tu dropły te mami pancy kolejne, Unicorn Horn. Dobra, ale jak na razie dzięki za oglądanie. Był ze mną Zgredzio, ale witam i żegnam się z wami wcześniej. Jest trochę późno, ale mi się już miesza język. Miesza język. <laughs> Kolejne słowo. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrowienka i cześć.